Cześć, ja jestem Rseba PL, a to jest 30. odcinek Wrestle News. No więc co, jedziemy! Co pogadałem chyba o Raw, tak? No jasne, że o Raw, ja ze SmackDown rzadko robię, postaram się częściej robić, więc to takie jest życie, że brakuje zawsze na coś czasu. To będzie Raw z 11 lutego, więc parę dni temu było to Raw i już mówię, dlaczego nie było przez parę dni, przez tydzień praktycznie filmów, co nie? Dlatego ich nie było, bo komp mi się wyłączał, gdy renderowałem filmy, ale że jest już dobrze, po prostu musiałem wyjąć mój komputer z, jak to powiedzieć, z miejsca, w którym go wkładam, po prostu jest na otwartej powierzchni, musiałem wyjąć po prostu klapę, żeby komputer miał czym oddychać. No dobra, więc zaczynamy. Na początku Paul Heyman wszedł, no i już nie mogę, już fajnie powiedział: My name is Paul Heyman and are you motherfucker? Oczywiście, że nie, tylko tak mówię, ale bardzo fajnie wszystko powiedział w jego starym stylu, co nie, że on już nie chce być menadżerem Brock Lesnara, bo jemu coś odwaliło, na, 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 na. Nie, że zrobił z Brocka Lesnara wielką gwiazdę WWE, no i potem spotkał CM Punka, co nie. No i widział gościa, który może pokonać chyba tego The Rocka, tak. No i powiedział, że to nie jego wina z tym The Shield i z Bradem Maddoxem, takie różne rzeczy wypowiadał, no wiecie, takie. Tak już się ten, no i wszedł CM Punk, no i mówił. No i mówił tam różne takie rzeczy, co nie, jak ja mam ci uwierzyć, co nie, czy The Shield może wejść na Elimination Chamber, da, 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 i zniszczyć mój rematch o pas WWE, co nie, no, ale coś tam powiedzieli, no i się pogodzili, no. No i potem mecz Mark Henry zmierzył się z The Great Khalim. Oczywiście z The Great Khalim była Natalia i Hornswoggle. No, <laughs> no nic ciekawego, co nie? No widać, że no trochę Mark Henry został pobijany, ale że i The Great Khali dostał. Co mógł dostać? World Strongest Slam. Oczywiście dostał World Strongest Slama. No i potem wygrał walkę ten Mark Henry. No i potem jeszcze Hornswoggle dostał World Strongest Slam. No, no, fajnie, co?
No i się zastanawiam, kto tutaj jest General Manager of Raw? Vickie Guerrero czy Booker T? Bo to Chris Jericho mówił, że chciałby być w Elimination Chamber meczu, ale Booker T jak zwykle musisz na to zasłużyć, więc powiedział: You must be tonight. Ale powiedział up next, nie? Powiedział: You must be tonight. Daniel Bryan powiedział: I beat Daniel Bryan, I am the seven times World Heavyweight Champion. No i to chodziło o to, że po prostu wygra Elimination Chamber i będzie, nie, że rozwali Daniela Bryana. No i no, będzie siedmiokrotnym mistrzem wagi ciężkiej. No i Chris Jericho, Y2J mierzył się właśnie z tym Danielem Bryanem. Bardzo fajny pojedynek. Y2J, jakieś tam swoje high flyerowe akcje, co nie, jakieś Lionsaulty, Moonsaulty, nie wiadomo, co tam robił, co nie, te wszystkie rzeczy, ale no niestety był no lock, był no lock, uwaga, kontra, uwaga, Codebreaker, uwaga i trzy, no i do trzech oczywiście odliczy Y2J. No i Y2J jest w Elimination Chamber meczu. I na koniec odcinka wam powiem, jaki jest cały ten. No powiem wam, jaki jest. <sighs> Czemu jeśli nie mogę się cholera jasna wysłowić, co? Ale dobra, no i ten, no i że powiem wam cały skład na Elimination Chamber o pas. Ojej, jaki pas? O pretendenctwo, o pas. Ojej, o pretendenctwo na walkę na WrestleMania 29 w New Jersey. Na WrestleMania. No. I teraz jest bardzo fajny mecz. Six Man Tag Team Match. 3MB zmierzyło się z Johnem Ceną, Sheamusem oraz Rybackiem. Oczywiście był sześciosobowy tag team match, który mi się bardzo podobał, bo jak wiecie, w tą niedzielę jest Elimination Chamber. Dla nas jest w poniedziałek o 2 w nocy, więc ja sobie już będę musiał pójść około 9 spać sobie. Fajnie uszykuję i nie wiem, może w poniedziałek to nagram i we wtorek będzie, bo no nie wiem. Postaram się to w poniedziałek nagrać, choć nie wiem, jak to wyjdzie, ale poczekajcie, ja. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, przechodzimy do naszej walki. Tutaj wiadomo, że 3MB przegra, ale w jaki sposób? Ryback na początku jakiś clothesline, Cena jakieś im te STF, nie, STF chyba nie próbował, no ale fajny squash był, fajny squash, a potem na sam koniec jeszcze Ryback trzymał Heatha Slatera na Shellshockie, John Cena trzymał na AA, Jindera Mahala i oczywiście Sheamus na White Noise. I to wszystko zrobili w takim samym momencie i oczywiście Cena przypiął i była o, szkoda, że nie było storyline, the storm is nice, world life, this is great of the music music. Dobra, tego ostatniego wersu to nie było, ale. Co tam, co tam, co tam. No i po walce oczywiście Ryback powiedział, że rozwali The Shield. I oczywiście Sheamus dodał, że chce trochę dać dla nich sprawiedliwości, a Cena jak już czołowy face w tym face'owym tag teamie powiedział, że The Shield są w budynku i dzisiaj jeszcze się spotkają. Na pewno. No. I był chyba też Alex Riley oraz Yoshitatsu. No wiecie, no coś tam z Big Show'a się śmiali, no i coś tam Big Show przyszedł, no i coś tam im powiedział, chyba coś takiego, czy tam ich walnął, właśnie, właśnie walnął ich. No i potem Big Show miał wyjść tam, żeby coś tam pogadać z Mattem Strikerem, tak? On się nazywa, on powiedział. No i to była najfajniejsza akcja, no mówię wam, musicie to obejrzeć jaką. I Matt Striker, how do you feel? Chciał coś tam wolej powiedzieć, jak się czujesz, coś w tym stylu. How do you feel? I kill punch! No i no niestety sobie poszedł Big Show. O Jezu, weźcie, weźcie, weźcie. No o, ten koleś mnie rozwala, weźcie. Jake Swagger, chciałem, żeby w Elimination Chamber był Zack Ryder zamiast tego Jacka Swaggera, ale już trudno. No więc tak, Zack Ryder zmierzył się na tym Raw z Jackiem Swaggerem, no już trochę się obciął, ale wiecie, ja nie kupuję tego jego powerbombu i tego jego ankle locka, wygrał to, ale mam nadzieję, że tak go rozwalą na tym Elimination Chamber, że no nie przyjdzie WWE przez następne 5 lat i zakończy swoją karierę, no bo to na serio potrafi być wkurzający, kurna. Nikt go nie lubi, a WWE mu daje wygrywać walki, bo wątpię, żeby to Zack Ryder, nie no wiecie, on jest trochę teraz tak szmacony, mam nadzieję, że może, nie wiem, zdobędzie ten pas wagi ciężkiej może w najbliższym 1-2 lata. Ja bym chciał, żeby w najbliższym roku zdobył walizkę Money in the Bank, żeby był tym mistrzem wagi ciężkiej, albo może WWE, zobaczymy, zobaczymy. No i oczywiście Jack Swagger, ten, no nie oczywiście, ale pierwszy raz był jakimś Zebem Clutterem, no i powiedział, wow, sorki, pad od PS2 mi spadł.
Od PS3 mi nie może spaść, bo jest na tym, na głośniku. Chyba że mu nie raz mi spadł, bo tak jakoś tak ostro potrząsłem tym. Jak to się nazywa, kurna? Biurkiem, no i tak spadł z tej wieży, ale dobra. No i tutaj ten Colter powie... No i oczywiście jeszcze powiedział The Great American, no, The Colter, coś w tym stylu. No i powiedział, że wiedzą, co złego jest w USA, no i wiele ludzi o tym zapomniało, oczywiście, oczywiście. No i powiedział, że był w Wietnamie, kogo to obchodzi? No i po powrocie do Ameryki, coś tam, czekajcie tutaj. Że jest tutaj bardzo dużo obcokrajowców, którzy mówią wieloma językami, a ty to co, myślisz, że jesteś prawdziwym Amerykaninem? Twój ojciec, twoja babcia też kiedyś musiała być imigrantem, no i co, koksie, no. I tak go nie lubię, ale fajne promo wygłosił. No i tutaj The Miz kontra Cody Rhodes. No The Miz bardzo fajnie, bardzo ładnie walczył. Bardzo ładnie, dla mnie się podobało, nie, ogólnie walka była bardzo fajna. Dla mnie się podobało, jak ogólnie The Miza lubię, jakiego tego jobbera, czy tam midcardera, dla mnie to obojętne, choć trochę nie, choć trochę jednak nie, ale dobra, więc tutaj już sprawdzę na czas, aha, spoko, dopiero gdzieś 10 minut. No i dobra, no i tutaj The Miz fajnie walczy, jakieś tam walnął, potem jeszcze w walce walnął, bo oczywiście Antonio Cesaro przy to oni mają taki mały feud z sobą. No i może po Antonio Cesaro będzie The Miz mistrzem Stanów Zjednoczonych, a potem po pas wagi ciężkiej, fajnie by było. No i tutaj walnął super kicka, takiego wyższego kicka, co nie, taki jakby super kick, co nie, mu tam walnął. Ten dla Antoniusza walnął, a potem on go tam uderzył, no i było DQ, ale bardzo ładna walka, bardzo fajna walka Cody Rhodesa i The Miza. No oczywiście The Miz wygrał poprzez DQ, co nie, ale nie wiem, co ja widzę w tym The Mizie, ale ja widzę, że on powinien być jeszcze raz mistrzem WWE, dla mnie się podobało, jak on, kurna, mówił to, teraz jak sobie oglądam, kurna, czemu teraz nie ma takiego mistrza WWE, co nie, ale to tylko może być The Miz, ale dobra. No i tak, Tag Team Champ... Ojej, taki championship match, what the fuck? Tag Team match, Primo and Epico, oczywiście z Rizzo i chyba Madness, Midness, chyba coś takiego. Oczywiście walczyli przez, nie wiem, jakiś Team Happy? Team Great Happy? Team Yes Happy? Nie wiem, what the hell? Tensai i Brodus Clay kolejny raz walczyli z tymi jego tancerkami, już nie pamiętam, jak ona się nazywała, jakaś była tam Naomi, a drugie co nie pamiętam. No i wygrali, kurna, kolejny squash, Tensai i Brodus Clay, brawo. Kurna.
No! Właśnie, o. O. No i The Shield weszli, no i powiedzieli, że na Sunday, no, że po prostu ich rozwalą, no i potem tak mówili, no i sobie trochę walczyli z John Ceną, Rybackiem i Sheamusem. No i tylko tyle z takiego czegoś, tak jak to było na ostatnim Raw, tylko na ostatnim Raw to trochę fajniej wyglądało, no. No i tak, no i tutaj Albert, no i kolejny mecz, Alberto Del Rio zmierzy się z Damienem Sandowem. No, <laughs> powiem wam, że co ty. No to był taki squash, co nie, już praktycznie po minucie walki już był cross arm breaker, no i się poddał ten Damien, no ale fajnie, że dają mu przynajmniej jakieś walki, co nie, no bo to jakoś dla takiego Zacka Rydera to dużo walk to nie daje, choć wydaje mi się, że one są wiele fajniejsze, ale no niestety. A każdy ma swoje upodobania, prawda? No właśnie. <laughs> No i tak. No i powiedział, że... No i Del Rio powiedział, że w niedzielę po raz ostatni rozprawi się z Big Showem i uda się na WrestleMania 29 jako World Heavyweight Champion. No właśnie. I to już jest przedostatni mecz na tym Raw, a mianowicie mówię o Wade'ie Barretcie i Kofi Kingstonie. Tak. Jednak walka mi się nie podobała, nie wiem, jakoś ja nie lubię tych walk Kingston kontra Wade Barrett, nie wiem, jakoś on. Nie wiem, ostatnio w ogóle jakiegoś Barretta go nie lubię, wcale go nie lubię, niech mu zabiorę ten pas interkontynentalny, nie wiem, niech go weźmie jakiś Zack Ryder czy jakiś, nie, The Miz w tamtym roku już był, co nie, ale no. Czy Jinder Mahal właśnie, czy jakiś Damien Sandow fajnie było, bo jednak ja go nie lubię jakoś. On mi już zaczyna się nie podobać jakoś, ja go wcześniej chciałem, żeby był takim super wojownikiem, teraz wraca do tej przecież takiej formy, jaką wcześniej był, jakoś wcale mi się nie podoba. No i tutaj wygrał Wade Barrett poprzez swój... Co tam zrobił? Aha! No poprzez ten swój Bullhammer, co nie, no i koniec. No i taki Elimination Chamber kwalifikacyjny mecz, co nie, do Elimination Chamber. Oczywiście Kane zmierzył się z Dolphem Zigglerem, a oczywiście Dolph Ziggler był z AJ i Big E Langstonem. Muszę sobie ściągnąć tą postać, jak jeszcze działa Community Creations w WWE 13. Zobaczę, może dzisiaj? Nie, może jutro, bo dzisiaj.
Jak mam trochę rzeczy do robienia. No dobra, i tutaj tak, jestem bardzo zaskoczony, bo Kane, no Kane tak jak Kane, typowy Destroyer, tak jak to teraz jest, ale Dolph Ziggler podał bardzo fajny popis. Najlepsza akcja, która mi się podobała, to te DDT, co już go chyba Kane tak trzymał i tylko przybiegł DDT, ale niestety było tylko do dwóch, ale niestety, no. Co, było jakieś tam zamieszanie, co nie, AJ Big E Langston wchodzi, ale jednak nie, jednak Kane nie dał się zamotać i chokeslam i uzyskał 3, ale bardzo fajna walka i Kane jest w Elimination Chamber meczu. No błaha! No błaha weźcie. Nie osłabiajcie mnie. No i tak. Tutaj, co tutaj mam? I no oczywiście Kane jest w Elimination Chamber meczu. No i tutaj The Rock wszedł. Finally, The Rock is WWE Champion. Super. No i The Rock mówił, że aha, no i powiedział ten swój tekst, nie? Finally, The Rock has come back to Nashville. Coś w tym stylu. No i że to miasto jest szczególne, ponieważ przeprowadził się tu w wieku 15 lat, jeny, jeny, jeny. Fajnie, fajnie, że tak powiedział, co nie. Potem zaczął walić te swoje super catchphrase'y, te wszystkie różne rzeczy. No i od tego zaczęło się. No i potem oczywiście wszedł CM Punk, no na początku się powiedział, że go rozwali, wszedł CM Punk, no i oczywiście z Paulem Heymanem już, no i zaczęli się nawalać The Rock z CM Punkiem. Uwaga! Uwaga! To jest Spine, nie, Pie, no ja mówię Spinebuster, nie Pipe Bomb. Spinebuster! Spinebuster, uwaga! Peoples, no! Paul Heyman przeszkadza, uwaga, CM Punk wstaje, uwaga, GTS! I zakończyło tak się nasze Monday Night Raw. Ja czekam z niecierpliwością na SmackDown oraz Elimination Chamber. No więc co? Cześć!